Cześć, witajcie. Witajcie, moi drodzy. Udało mi się zebrać trochę czasu, co prawda jak zwykle w drodze, ale udało się to zrobić, bo no, niesamowita seria wygranych, jak wiecie. Przy okazji bardzo dużo propagandy banków wylewa się. Mamy frank powyżej 4,50 dzisiaj. Niestety zapowiadane poziomy się potwierdziły szybciej nawet niż się wszyscy spodziewali. Słuchajcie, dużo dzisiaj mówić nie będę, bo mamy bardzo, bardzo obłożony pracą i rozprawami tydzień. Na pewno uwieńczeniem tego będzie piątkowy webinar. Już Was zapraszam w piątek o godzinie 18 na naszych kanałach, na Facebooku, na YouTubie. Będziecie mogli zadawać pytania. Będziecie mogli oczywiście zgodnie z tym, jak zawsze prowadzimy nasz kanał, dowiedzieć się wiele na temat najświeższych informacji, zarówno wynikających z prawomocnych wyroków, zarzutów zatrzymania banku, etc., etc. Także dużo na pewno ciekawych rzeczy. Natomiast, no, jak wiecie, najważniejszym jest to, że efektem tych że wrześniowych i październikowych odwieszeń postępowań, gdzie no, mocno musieliśmy przewalczyć, żeby się to udało. Mamy w tej chwili odwieszone te sprawy, jak wiecie, w apelacji, no i jedna za drugą sprawa są wyznaczane do wydania wyroku. Wyroki będą oczywiście, mam nadzieję, że na przełomie kilku tygodni w liczbie powyżej 100, bo mniej więcej tyle odwiesiliśmy postępowań. Oczywiście w międzyczasie jeszcze pojawiły się nowe sprawy w apelacji i to też będzie się kumulowało, także zobaczycie, jak banki będą na kolanach. Pieniążki oczywiście banki wypłacają, więc od razu odpowiadam, że nie ma czegoś takiego, że bank nie realizuje wyroku, jakkolwiek on by nie wyglądał odnośnie nieważności umowy, czy przesłankowego, czy z ustaleniem, te pieniądze są wypłacane. Wszystkie dalsze okoliczności, wszystkie pytania, które do nas trafiają, a jest ich ogromna ilość, po kolei będziemy odpowiadali, zarówno podczas tego webinaru w piątek, jak i też na łamach naszego bloga, bo tam cały czas powstają nowe artykuły. No w zasadzie, tak jak wielokrotnie mówię, one odnoszą się przede wszystkim do tego, jakie zagadnienia z waszej strony wypływają, co się pojawia pod postami. Jak będziecie komentować, to oczywiście my się temu będziemy przyglądać i jeżeli odpowiedź będzie prosta i krótka, to odpowiadamy, natomiast jeżeli odpowiedzi są złożone, a najczęściej tak jest, no to oczywiście wtedy wyczytacie to z naszego bloga, czy też właśnie będziecie mogli na webinarze zadać te pytania. Ciekawi goście znowu prawomocnie wygrani zagoszczą na naszym kanale, zarówno w Ekspresie Frankowiczów, jak i w Okiem Byłej Frankowiczki Łukasi. Dużo się dzieje, <laughs> ja mało powiedzieć, w weekend ponad 20 telefonów miałem, więc no dużo bardzo rozmowy, dużo spotkań. Myślę, że to jest taki moment, który od dawna, dawna, od dawien dawna już zapowiadaliśmy, czyli moment jednocześnie bardzo wysokiego franka, Dodatkowo oczywiście prawomocnych wyroków, gdzie ludzie się przekonują, że to, co mówimy od 6 lat, jest prawdą. Ponadto, co to jest bardzo ważne i to też chcę, żebyście zwrócili uwagę, a myślę, że być może nawet najważniejsze, ludzie przestają wierzyć w propozycje ugód banków. Ja tu zaznaczę tylko, i to jest chyba najważniejsza kwestia, że nie chciałem, co prawda, ale no wiele osób prosiło i odbyliśmy kilka konsultacji z osobami, które zastanawiają się nad mediacją z PKO, czy też ugodą jakąś tam z Millennium. Nie chciałem, dlatego że z góry mówię, że to są zmarnowane pieniądze, zmarnowany czas, nie ma sensu w ogóle podchodzić do tego rodzaju mediacji. Natomiast no oczywiście nikomu nie można zabronić, tak? Natomiast absolutnie, jak widać, nikt z osób, które ja znam, no już pomijając członków społeczności Życia Bez Kredytu, ale tych osób, które po prostu gdzieś tam docierają do nich informacje, to po takich konsultacjach i po takiej rozmowie absolutnie nie decydują się na podpisanie żadnej ugody, no bo w zasadzie to nie jest żadna ugoda, jak wiecie, tylko jest to kolejny sposób na zarabianie ogromnych pieniędzy bankom, bo banki oczywiście liczą, co zresztą pewnie się wydarzy niedługo, na to, że WIBOR dalej będzie rósł, a dzięki temu usankcjonują swoje nieuczciwe umowy i dalej będą zarabiały ogromne pieniądze. Jak wiecie, te raty potrafią wzrosnąć w ciągu kilku tygodni nawet o 1000 zł, bo przecież WIBOR rośnie non-stop. Słuchajcie, na pewno jest bardzo, bardzo wiele okoliczności, które będziemy musieli poruszyć w piątek. Zapowiada się bardzo gorący webinar. Nie wiem nawet na dziś jeszcze, jaki będzie miał ostatecznie plan, bo tych nowych tematów, nowych artykułów, które tworzymy, czy też piszemy na łamach różnych gazet, jest naprawdę bardzo dużo. Trzeba to poukładać. No, w związku z tym, że to się wszystko dzieje na żywo, to też nie ma co z góry zakładać, jaki topowy temat będzie za kilka dni. Nomen omen, <laughs> przecież to dopiero jest koniec roku, a już wiemy, że spraw będzie rekordowa ilość, zarówno złożonych w sądzie, jak i też prawomocnych wyroków. No i cóż, tym pozytywnym akcentem, czyli prawomocnymi wyrokami, których w tym tygodniu również będzie co niemiara, będziemy dalej cieszyli się wspólnie z członkami naszej społeczności. Jak widzicie, sprawy nie trwają 100 lat, tylko 2,5-3 lata do prawomocnego wyroku. Oczywiście mówię, że średnio, bo są takie sprawy, które kończą się dużo wcześniej, są takie, które trwają niestety troszkę dłużej, ale pamiętajmy, że w międzyczasie był COVID, sądy przez rok praktycznie w ogóle nie procedowały, no i nie było Wydziału Frankowego, który jest teraz. Także jest dużo bardzo pozytywnych przesłanek, o których porozmawiamy sobie w piątek. Na dzień dzisiejszy dzięki Wam serdeczne.
Korzystajcie z możliwości, które dają nasze social media, subskrybujcie YouTube, wchodźcie na Facebooka, na nasz blog i tam wszystkiego na bieżąco będziecie się dowiadywać. I pamiętajcie, można skorzystać z wysokiego franka, to znaczy czym wyżej frank, tym większa szansa, że macie spłacony kapitał i dzięki temu będzie można złożyć od razu przy pozwie wniosek o zabezpieczenie roszczenia, czyli nie będziecie musieli płacić dalej już rat. Słuchajcie, dzięki serdeczne, dojeżdżam na miejsce spotkania, także na pewno usłyszymy się w piątek. Pozdrawiam, Kamil Chwiedosik.